Jak Feniks z popiołów budzę się ja i przyroda. Ja po chorobie, a przyroda po zimie. Widać już pierwsze oznaki przedwiośnia, chociaż muszę przyznać, u nas dzisiaj jeszcze minus 3, ale już nie minus 18. I słychać to w głosach ptaków. Wszystkie tak głośno śpiewają, wydają jakieś dźwięki, więc chyba czują, że idzie przedwiośnie. Czuję się lepiej, jeszcze głos oczywiście nie jest idealny, ale chyba uda mi się dzisiaj nagrać film Winter Sowing, więc zapraszam Was wieczorem na kanał, gdzie będziemy sobie siać pierwsze roślinki. O wszystkim opowiem. Co jeszcze Wam powiem ciekawego? Otóż dostałam bilet na targi Warsaw Garden Expo, które odbywają się między 10 a 12 lutego. Będę na tych targach, jak wszystko pójdzie dobrze. Trzymajcie kciuki. Nagram dla Was materiał. Myślę, że będzie tam dużo ciekawych nowinek ogrodowych. Sama jestem bardzo, bardzo ciekawa, co tam będzie.